Witam ponownie. Idziemy dalej. Drzwi otwarte i chyba ostatni klucz mi wyszedł. Skrzynka być może z kluczem. Daj światło.
I feel stronger.
Tu nie ma nic. Nie. Nie ma klucza. Jest tylko złoto i sztylet. Czyli jak ja się dostanę tam, gdzie nie można się dostać? Może ten ten boss ostatni spuścił jakiś klucz. A, tu jeszcze nie byłem. Tu jeszcze jest szansa, że tutaj coś będzie. Bo potrzebuję chyba klucza, ale tu jest nie tylko klucz, ale i cały gwardzista. Porozmawiaj z Jon Morgan. Super. To znaczy się, my jesteśmy już tu, przeszliśmy do jednego takiego tego pomieszczenia, gdzie chciałem się dostać. Czy gdzie chci- chcieliśmy się dostać.
Yes, I feel strong.
Tak trochę poobchodzę najpierw. Czy nie ma żadnych sekretów. Ale chyba nie ma. Teraz porozmawiamy zaraz z Jon Morgan. Tylko zobaczę, gdzie my jesteśmy. Tu, tu byliśmy. Tu byliśmy po drugiej stronie tego. I nie mogliśmy przejść w tą stronę. Teraz tu był ten event. Dlaczego tu jest czarne za moim plecem? No bo to jest barykada. I tu, dobra, rozmawiamy z Jon Mor- tym Jon Morgan.
Ah, ancestors will be proud.
Jo- John Morgan. Oto i kawaleria. I rychło w czas, muszę dodać. Dzięki wam, poszukiwacze. Maximus mówi, mówił mi, że macie potencjał, ale nie spodziewałem się, że przekonam się o tym na własne oczy. Proponuję jednak, abyśmy kontynuowali tę konwersację w wygodniejszej części zamku. Proszę za mną. Ale ma zbroję płytową. Zbroję sokołów, czyli gryfów. Mhm, czyli on nas prowadza na audiencję. John Morgan.
Gwardzista. To jest grafika yy, Heroes of Might and Magic sześć bodajże. Ta gra jest bardzo powiązana z tamtą. Dobra. Jon Morgan. Dziewica losu przysłała was do Port Marion we właściwym czasie, moi przyjaciele. Uratowaliście nie tylko mnie, dzięki waszym działaniom mojej córce nie grozi już niebezpieczeństwo. Już tylko z tego względu po wieczność jestem waszym dłużnikiem. To mi przypomina, że nie zostaliśmy sobie jeszcze formalnie przedstawieni. Jestem Jon Morgan, mąż baronowej z Bayworth i nowy zarządca półwyspu Argen. Agen. Agen. Miejscowi wiedzą, jak widać, przepraszam, miejscowi wiedzą, jak witać przyjezdnych, nieprawdaż? Czyli miejscowi go, on został przysłany tu jako nowy zarządca z ramienia gryfów prawdopodobnie, cesarzowej. A miejsc tutaj są już wszędzie bunty, całe to cesarstwo się rozpada w tej grze na kawałki, na naszych oczach. Z tych księg, z tych książek prawdopodobnie to wynika tak. I opowiedz nam o, o tym ataku. Jeden z bandytów miał przy sobie list. Jaki list? Ja nie pamiętam nic. Ja nie pamiętam tego, że jakiś list znalazł. Opowiedz nam o tym ataku. Ci ludzie pojawili się znikąd i w, w mgnieniu oka poradzili sobie z strażą zamkową. Naszych magów wzięto na cel w pierwszej kolejności, prawdopodobnie po to, aby uniemożliwić im wezwanie posiłków. Trasa naszej ucieczki została zablokowana przez siły wroga, dlatego musieliśmy się wycofać do starego kasztelu i zabarykadowaliśmy w środku. Nie wiem, jak udało się wam tam wytrzymać. Bez problemu, facet. Jeden z bandytów miał przy sobie list. Kurde, no sorry, no, ale ja nie pamiętam nic z listem, no. Coś musiało, coś może, coś mi ominęło. Imperatorowa ostrzegła mnie, że sytuacja ma na miejscu jest zła, ale jest jeszcze, <clears throat> przepraszam, ale jest jeszcze gorzej niż sądziłem. To nie są zwykli bandyci. Są zorganizowani i zuchwali. <clears throat> Przepraszam. Zorganizowani i zuchwali. Najwyraźniej mają swoje plany odnośnie półwyspu. Tak, oni chcą go chyba odbić i uniezależnić. Muszę dowiedzieć się, kto stoi za tymi atakami. Raz, iż... Raz... To nie, nie jest misja. Nie udało.
Raz im się nie udało, ale to tylko podsyci ich upór. Zadanie oczy i uszy Morgana.
Orc always happy to help, if asked nicely.
Dodano zadanie oczy i uszy Morgana. Powiem wprost, mam tylko garstkę ludzi, którzy pomagają mi utrzymać spokój. Karthal zamknęło swe bramy i wedle wszelkich doniesień zaraz ogłosi niepodległość. Półwysep też chce ogłosić niepodległość. A ja nawet nie jestem pewien, przeciwko komu walczymy. Potrzebuję ludzi takich jak wy, aby, aby były a moimi usza, oczami i uszami. Czyli on potrzebuje takich szpiegów, <laughs> takich zwiadowców. Co, John, co to, co to oznacza? To proste, jestem oficjalnym przedstawicielem Imperium, a więc mam związane ręce. Jeśli wyślę żołnierz, żołnierzy, nasi sąsiedzi uznają to za manewr wojskowy. Jednak wy jesteście tylko poszukiwaczami, bez żadnych związków z państwem. Czyli on nas wysyła do Karthalu. Kontynuuj. Czyli Imperium daje nam misję w jego osobie i wysyła do Karthalu. Eee, John Morgan. A ja proszę jedynie o to, abyście robili swoje. Eksplorujcie półwysep, rozmawiajcie z ludźmi, dajcie się prowadzić instynktowi. Instynktowi. Nie, p, p, proszę, nie, coś tam, was o podejmowanie niepotrzebnego ryzyka, ale informujcie mnie o wszystkim, co odkryjecie podczas swoich podróży. A co mogłoby pomóc nam zidentyfikować osobę, która stoi za tymi atakami. Dalej. To może nie być osoba, tylko jeden z, na przykład ze smoków lub więcej. Dalej. Otrzymano psy Morgana. Czyli przyzywają nas od jego psów. Wyświadczycie mi ogromną przysługę, moi przyjaciele. Wyświadczacie mi ogromną przysługę, moi przyjaciele. Ci łajdacy wymierzyli swoje działania nie tylko w Imperium, atakują też emisariuszy z Irolan i siedmiu miast. Nie trzeba chyba mówić, że król elfów, Waniel, nie jest zbyt zadowolony. Czyli tak jakby wszyscy. Lew. To ten? Drzwi nagle się otwierają i do środka wpadają gwardziści, by bronić zarządcy. Odprężają się dopiero wtedy, gdy widzą, kto przyby... Kto przybył, nie wiem. Mój panie, nic ci nie jest? Gdy wylądowałem, widziałem ślady bitwy. John Morgan. Witaj ponownie, Lew. Jesteśmy bezpieczni dzięki interwencji tych poszukiwaczy przygód. Gdy cię nie było, bandyci rozpoczęli frontalny atak. Moi przyjaciele, oto Lew, nasz zwiadowca, gryfi jeździec. Dalej.
Lew. Gryf jeździec. Rozumiem. Niestety wieści, które niosę, nie dadzą ci ukojenia, panie. Przeleciałem zgodnie z rozkazami nad kuźnią żywiołów i tak, jak podejrzewałeś. Miejsce to zostało zajęte przez niezidentyfikowaną grupę. Przepraszam. Sądząc po ich sylwetkach i zwinności, mogły to być elfy. Kontynuuj. Gdy próbowałem przelecieć nad nimi drugi raz, strze- wystrzelili w moim kierunku rój strzał i szybko wycofali się do wnętrza kuźni, więc mogłem się dokładnie... Więc... Chyba nie mogłem się dokładnie przyjrzeć. Przepraszam, mój panie. Dalej. Ha! Wspomnij bezimiennego, a już pojawia się jego cień. Jeśli bandyci nie byli wystarczającym kłopotem, teraz musimy sobie jeszcze radzić z wrogo nastawionymi elfami? Czy Waniel zdecydował się działać i pomścić ataki na jego lud? To prawda, że elfy przez kilka ostatnich lat żyły na krawędzi, zwłaszcza po tym, co wydarzyło się z ich matką drzew. Żyły na krawędzi. Hmm. Dobra. Co? Kurde. Co to koniec? No dobra, chwila, chwila. Hmm. Chyba normalnie to jest koniec tego odcinka. I być może tego, <laughs> tej serii. <laughs> Zobaczymy dalej, co będzie dalej. Na razie do widzenia. Być może to koniec. Nie. To chyba jeszcze nie jest koniec. Czyli tak, jesteśmy tu. O, w porządku. Czyli to jest koniec jakby fabuły, ale jeszcze trochę pochodzimy. Czyli fabularnie to jest koniec. No ale jeszcze te duchy są do pokonania na zewnątrz. I jeszcze taki... Tu mamy jeszcze przecież. Co to? Otwórz księgę zaklęć. Nie to, to. No, miecz. Łowcy nagród niezdobyty. Może coś tam znajdziemy jeszcze. Hmm. Ale tu zakończę odcinek, żeby zobaczyć, czy wszystko się dobrze na, czy nagrało, bo nie jestem pewien. Na razie.